Dzień dobry, nazywam się Joanna Łabuzińska, przyjechałam z córką Zuzią z Wolsztyna w Wielkopolsce. Jesteśmy bardzo zadowoleni, jest bardzo ładnie zorganizowane i życzymy każdemu rodzicowi, żeby mógł, mógł przyjechać.
Asia.
Bardzo.
Asia.
Jest dużo dzieci i fajne panie.
Fajne.
Tak. Jest bardzo ładna okolica, bardzo ładnie zorganizowane i nie żałujemy, że przyjechałyśmy.
Tam, tam. Mama mała.
To jest tak, generalnie dzieci są cudowne, naprawdę. To są, to jest taka grupa, e, taka grupa do prowadzenia, gdzie zawsze ktoś podejdzie, podziękuje, jest bardzo zadowolony z tych zajęć, naprawdę super, super są te dzieci. Naprawdę świetnie mi się z nimi pracuje.
Powiedz, jak ci się tutaj podoba? Co tutaj?
Dobrze, fajnie jest.
Co robicie?
E, teraz rzucamy piłką, do, e, żeby trafić.
A wcześniej co dzisiaj robiliście?
E, graliśmy w piłkę i ten. I od, po prostu graliśmy sobie i tam było rozpoczęcie. I ćwiczyliśmy.
I lubisz sport? Lubisz takie aktywności?
Tak, lubię.
No przede wszystkim to jest ogromna przyjemność, żeby przygotować taką imprezę dla dzieci z niepełnosprawnością intelektualną. Wyzwania są oczywiście też, bo no, dzieci szybko tracą koncentrację, mnóstwo takich bodźców, które do nich dociera, powoduje, że potrafią się rozkojarzyć. Dlatego trzeba dobrać kilka lub czasami może kilkanaście takich, takich różnych stanowisk, które będą, będą szybko zmieniały zainteresowanie dzieci. My dzisiaj przygotowaliśmy osiem takich stanowisk, na każdym z nich można sprawdzić się, można strzelać do bramki, można grać mecze jeden na jeden, można popisać się celnością, refleksem. Wszystko po to, żeby nasze dzieci dzisiaj przez dwie i pół godzinki, każde z nich miało ogromną możliwość sprawdzenia się w wielu, wielu elementach.
Fajnie jest. Co mam powiedzieć?
Co lubisz, co lubisz grać? Jaki sport lubisz?
Piłkę.
A co jeszcze lubisz robić?
Biegać.
Dzisiaj jest kolejny wspaniały dzień zorganizowany przez Olimpiady Specjalne dla dzieciaków, które dopiero będą wkraczać w prawdziwy sport olimpiad. Są to dzieciaki, których uczymy, jak ten sport wygląda, jak fajnie i fajnie, miło i sympatycznie można spędzać czas przez różne aktywności sportowe.
Powiedz, jak ci się podoba, czy jest fajnie?
Super!
Powiedz jeszcze raz.
Super!
Co robicie, powiedzcie? Gracie w piłkę, tak?
Tak. I potem gol.
Warto wspierać Olimpiady Specjalne?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Uważam, że to jest świetny ruch. E, jakby w ogóle to jest stworzenie możliwości takiej, żeby osoby z niepełnosprawnością intelektualną mogły też uczestniczyć w aktywności fizycznej, w sporcie, e, w szeroko pojętej kulturze fizycznej. No, dla mnie to jest coś wspaniałego, naprawdę. Drugi rok z rzędu uczestniczę e, tutaj w tego typu imprezie. Uczestnictwo pozwoli mi na dalszy rozwój, na to, żeby poznawać e, różne nowe możliwości i się rozwijać.
Gram piłkę nożną.
A lubisz piłkę nożną?
Tak.
No jest super, dzieci są bardzo zadowolone. Miło spędzamy czas, dopisuje nam pogoda, więc wszyscy są szczęśliwi.
Dzisiaj w dniu trzeciego października w Warszawie odbywa się Ogólnopolski Dzień Młodych Sportowców. stu zawodników w wieku od sześciu do dwunastu lat z niepełnosprawnością intelektualną, sportowców olimpiad specjalnych, spotkało się w konkurencjach piłki nożnej, aby pokazać swoje umiejętności, to czego nauczyli się podczas treningów w swoich klubach i swoich województwach.
Wszystkich nas łączy pasja do aktywności, do ruchu, do piłki nożnej przede wszystkim, bo ten dzisiejszy dzień jest w dużej mierze poświęcony takiej piłkarskiej aktywności. Więc wszyscy znakomicie czujemy się, kiedy jest obok nas piłka, jest bramka, jest kolega, z którym można pograć lub koleżanka i, i, i przeciwnik, z którym można powalczyć, na sportowo spędzić czas. To są piękne chwile, bo gry zespołowe szczególnie łączą, gry zespołowe potrafią dać taki impuls do, do działania zespołowego i myślę, że to są najwspanialsze, najpiękniejsze momenty, kiedy te dzieciaki, które przyjechały z każdego w zasadzie zakątka Polski, mogą tutaj poznać się, mogą wspólnie porywalizować, powspółpracować i wspólnie przeżyć wiele pięknych momentów, poznając nie tylko siebie, ale poznając też e, i dyscyplinę, e, poznając również kolegów z różnych miast.